Zaskakujące ogłoszenie Federacji Fame zapowiadają kompletnie nową wersję gal od przyszłego roku. Partnerka Pawła Jóźwiaka odniosła się do kontrowersyjnego występu na kanale High Five. Wszystko było ustawione, ale ma pretensje o jedną rzecz do autora. Wczorajszy program Fame zdecydowanie nie należał do Family Friendly. Friz skomentował pojawienie się jego osoby w wydarzeniach na Polsacie. Partnerka Pawła Jóźwiaka odniosła się do swojego kontrowersyjnego występu na kanale High Five. 2 tygodnie temu na wspomnianym kanale High Five należącym do twórcy, którego możecie kojarzyć również pod nazwą Buczo, pojawił się kolejny film oparty na połączeniu aplikacji Uber oraz drogiego samochodu. Autor siedzący za kierownicą, w tym przypadku 800-konnego Mercedesa, przewozi wyraźnie zaskoczonych klientów. Oczywiście na ile wszyscy są zaskoczeni, można tutaj dyskutować, ale wygląda na to, że zaskoczona tym, jak wyszedł film, była nawet podstawiona osoba. Ponieważ w ramach wspomnianego, opublikowanego 2 tygodnie temu materiału możemy zobaczyć miniaturę z młodą kobietą ubraną w taki sposób, żeby przyciągnąć odbiorców po prostu do kliknięcia i tutaj powstaje medialne zamieszanie, ponieważ tym razem główną rolę odcinka miała Ania Kokocińska, którą możecie kojarzyć ze świata freak fightów, ponieważ prywatnie jest partnerką Pawła Jóźwiaka. Ania wsiadła do samochodu, była wyraźnie zaskoczona, jakim super pojazdem przyjechał kierowca zamiast spodziewanego Opla Merivy i następnie wśród rozmów poinformowała, że celem podróży jest masaż, zdjęła wierzchnie odzienie i w czasie jazdy mieliśmy kilka dialogów.
Chyba że nie pojadę na ten masaż, gdzieś zjedziemy. Na bok się przyjechać. Jakkolwiek to zabrzmiało.
Na bo.
<laughs>
No, jedźmy już na ten masaż.
Nie no, muszę jechać, bo... Muszę jechać, która godzina, no właśnie zastanawiam się.
A zdążymy? Jak chcesz, to wiesz, mogę przyspieszyć.
Jaką furą przyjechałeś, no to powinniśmy zdążyć.
No i w wyniku takich dialogów w komentarzach pojawiło się sporo wyśmiewających całą sytuację głosów, informujących, że rozpoznali Anię i ciekawych, jaka będzie reakcja Pawła Jóźwiaka. Oczywiście ciężko uwierzyć w przypadek, rejestrowanie kamerą wymierzoną w stronę pasażera przejazdu, zgodę osoby medialnej na spontaniczne nagrywanie, po czym mówienie rzeczy, które kompletnie źle wypadają wizerunkowo. O całej sytuacji głośno było od samego początku, natomiast po 2 tygodniach bohaterka odcinka, czyli Ania, postanowiła odnieść się do tego występu, mówiąc wprost, że to była ustawka.
I poprosił mnie właśnie menadżer, który się dobrze z nim zna, czy nie chciałabym wystąpić właśnie w odcinku u Roberta, bo szuka ładnej, atrakcyjnej dziewczyny do programu, który jest oczywiście ustawiony. No i miałam mieć bluzkę właśnie z dekoltem, tu rozmawialiśmy i miał być śmiesznie i zabawnie.
No i tak, wszystko miało być z góry ustalone, to raczej nikogo nie dziwi. Zgodziła się wziąć udział w programie z uwagi na prośbę wspólnego znajomego, jednak co ciekawe, według partnerki Pawła Jóźwiaka, ostateczne zachowanie youtubera nie było do końca w porządku.
Ja zrobiłam to ogólnie z czystej sympatii tutaj do kolegi, nie wzięłam za to ani grosza.
I jestem jedynie zła na to, że niestety Robert nie wysłał mi tutaj wcześniej do zgody filmiku, a zostało to zmontowane w taki, a nie inny sposób i no teraz to ja coś muszę się mierzyć z tym hejtem, a on może się cieszyć wyświetleniami.
Dowiedzieliśmy się, że Paweł Jóźwiak doskonale wiedział o jej występie w tym odcinku, a reakcje i wypowiedzi były po prostu zaplanowane, ale wychodzi na to, że jakoś tak zmontowane, co nie do końca ani podchodzi. Jest to kolejny raz, kiedy jego partnerka musi zmagać się z, jak to nazwa, hejtem, ponieważ poprzedni tekst z Najmanem przegrać również zdobył niezbyt pozytywny rozgłos w sieci. Z drugiej strony, decydując się na udział w takim materiale, być może nastawieniem był po prostu lekki zasięg i rozgłos, który został w sumie osiągnięty. Pozostając w temacie rozgłosu, ten, który telewizja zafundowała Frizowi, po prostu nie przypadł mu do gustu. Pamiętajcie, prawie codziennie po godzinie 6 rano macie tutaj na kanale takie treści, jeśli zostawicie lajka oraz subskrypcję, potencjalnie zwiększycie szansę, że w kolejnych dniach ponownie wyskoczy wam na stronie głównej. W przypadku afer lub zamieszania wokół Friza i ekipy, to pomimo faktu, że nie są one sporego kalibru, to jednak często taktyką jest po prostu przemilczenie. Tym razem jednak mamy kolejną aktualizację sprawy challenge'u, po którym interweniowali ratownicy. Wyzwanie, kto dłużej wytrzyma w lodowatej wodzie, zostało przedstawione w wydarzeniach jako patotreści wraz z pojawieniem się Friza, a następnie zaraz po nim scen słynnych dymów freakfightowych. Tak więc wizerunkowo nie jest to zbyt wygodna sytuacja dla Friza, który mimo wszystko u odbiorców tylko telewizji mógł stracić. Oczywiście większości influencerów jakoś bardzo nie zaszkodziłaby taka sytuacja, tutaj jednak mamy chociażby mnóstwo produktów ekipy na sklepowych półkach, czy jednak największe współpracę. Wczoraj na kanale Gimpera pojawiło się nagranie głosowe Friza, w którym stwierdza, że postawienie go na równi z freakami jest przesadą.
Totalnie tego nie kupuję i uważam, że jest to przesadzone, nie? I też przede wszystkim należy pamiętać o tym, że cały nasz plan był zabezpieczony medykami, których wynajęliśmy, szczególnie też na ten odcinek, żeby przez głupi challenge nie trzeba było wzywać karetki. A w środku, w tej wodzie siedzieliśmy oczywiście dobrowolnie. W połowie wyzwania też dostaliśmy informację od medyków, że gdy właśnie będzie ta jedna godzina, to ten absolutny maks, jaki możemy siedzieć, żeby było to bezpieczne i wiedzieliśmy o tym. Chociaż no myślę, że ten film za bardzo pokazał to cierpienie, za bardzo był tak zmontowany i to sprowokowało wielu ludzi.
Zaznaczył również, że każdy był świadomy podjętego wyzwania, w tym najbardziej on. Winą odbioru jest przesada z montażem, który mocno pokazał sceny bardziej drastyczne i tak to przedstawił. Kilkukrotnie ten argument był również podkreślany, a już godzinę po wyzwaniu wszyscy mieli udać się na obiad. Wypowiedzi natomiast Suchara zostały jednak nazwane czarnym twitchowym humorem, który w całej sytuacji też nie pomógł. Natomiast pomóc sobie próbuje Federacja Fame, ponieważ mamy do czynienia z pożegnaniem ze starym Fame'em, ma być jakiś nowy, a dodatkowo program Cage zdecydowanie nie family friendly. Sam początek medialnej promocji gali numer 23 zwiastował kompletny brak szaleństw, co mogło być oceniane jako zaciągnięcie hamulca na wszelki wypadek w związku z medialnym szumem wokół Federacji Freakowych. Jak jest teraz? Idealnym podsumowaniem może być fakt, że pojawienie się Trąby na pierwszej konferencji oraz poinformowanie widzów, że zmienił zdanie co do występu z uwagi na bardziej grzeczną galę, Skończyło się tym, że grzecznie nie jest, no i trąby też nie ma. Jest za to Natan Marcoń, który testuje limity, na co może sobie pozwolić, a przynajmniej tak to wygląda lub tak to ma wyglądać. Czując, że to on podnosi medialne zainteresowanie wydarzeniem i w jego przypadku zaakceptowane zostanie więcej. Natan z początku przyjął postawę broniącą strony Sequento w dobrze znanym konflikcie serduszkowym. Miało dojść do podania ręki, jednak Sequento podniósł rękę na spodziewającego się tego Marconia. Ten znów w ramach żartów położył się na ziemi, parodiując sam fakt konsekwencji tego ciosu. To zauważył Ala Kwieciński i uznał, że świetnym pomysłem będzie zrobienie tego Natanowi, co zrobił Denis Załęcki w walce. Próba zaskoczenia stopą na głowę, plan się jednak nie powiódł z uwagi na reakcję Ferrariego, który skoczył nogą w stronę Alana, sprawiając, że ten nie trafił w zamierzone miejsce. Taki szybki mniej więcej opis całej sytuacji, po prostu interweniowała ochrona, były te słynne rękoczyny, a Natan następnie uznał, że za pomocą programu skontaktuje się z Sylwestrem Wardęgą, którego raczej Fame nie lubi.
Sylwek, Sylwku, odpisz na DM, proszę, bo mam pewną informację, która ci też pomoże.
Nigdzie.
Po prostu myślę, że możemy zacząć współpracować w pewnej rzeczy. To jest moja prośba, Sylwku.
Dalej w czasie programu stwierdził, że ma nadzieję, iż powstanie jakaś nowa federacja.
Tylko pod Biedronką zaraz.
Gdziekolwiek Mam nadzieję, że będzie nowa federacja, bo w tej nie wiem, czy chcę z tobą się widzieć, bo jesteś k***a psem, który każdemu d***ę w tej
Gdziekolwiek. Gdziekolwiek. No.
Nawiązał kilkukrotnie, że wygląd gali jest fatalny, promocja oczywiście również. Niektórzy zawodnicy, którzy nic nie robią, dostają sporo kasy i to jest brak szacunku do takich zadymiarzy jak on. Jednocześnie wspominał, że zaraz wychodzi, jak się zdenerwuje i nie musi tam siedzieć, ale to oczywiście też traktujmy z dystansem, no bo sam wspomniał, że po prostu przyszedł kolejne pieniądze zarobić.
wiedział. Mam to mogę wyjść.
Posłuchaj, a ja bym chciał... Słuchaj, nie, ale poczekaj.
Mam wyjść? Mam wyjść?
Jest dużo innych tematów do rozmowy.
Mogę wyjść. Dobra, ja mogę wyjść i zróbcie beze mnie.
Ogląda nas 72 tysiące osób. Oni chcą wszyscy, żeby ten program trwał.
I oczywiście takie wypowiedzi nie wyglądają dobrze dla federacji, ale pamiętajmy, jest to Natan i jest to federacja Fame i oczywiście Natan może być zły na federację, może ma jakiś plan i chce zaszkodzić, między innymi wypowiedziami, a dalej będzie się działo coś innego, a może po prostu mówi to, co mu się nie podoba, ale jednak kontrolując całą sytuację, żeby zbytnio nie uderzyć swojego pracodawcę. Idąc jednak dalej, nie obyło się bez poruszania spraw więziennych, tematy rodzin, w tym przypadku siostry Alana, on był wielokrotnie przywoływany, oraz poruszenie tematu problemów zdrowotnych mama Amadeusza w momencie rezygnacji przez niego z występu na gali Clout w planowanym starciu z Denisem. I właśnie ten temat rozmowy wyprowadził bardzo z równowagi taty Ferrariego, który został zatrzymany w momencie, jak biegł już w stronę Alana.
Panie Darku, on wręcz przeprosił pana teraz.
Ja nie powiedziałem nic złego.
Można powiedzieć. Powiedział, przeprosił wręcz.
Trzeba słuchać. Ja nie powiedziałem. Nie powiem. Kurwa, posłuchaj człowieku.
Panie Darku!
Posłuchaj. Nic złego nie powiedziałem.
Po prostu federacja pozwala na więcej, nie można jednego odmówić, są one bardziej ciekawe, pod względem oczywiście freakowym, bo nie każdemu to się podoba, niż te pierwsze face to face czy cage, które kompletnie nie były jakieś interesujące. Natomiast co ciekawe, nastąpiło pożegnanie ze starym Fame'em, przynajmniej tak to nazwijmy, ponieważ kolejny rok ma przynieść kompletnie inny wygląd federacji, szczegółów nie znamy, ale zapowiedź zobaczcie.
Fame w takim wydaniu, jakim jest aktualnie, jest po raz ostatni. W przyszłym roku będzie to zupełnie coś nowego.
To będzie coś zupełnie nowego, coś innego. Czegoś takiego jeszcze nie było, także słuchajcie, czekajcie, bo to jest ostatnia gala Fejmu, właśnie taka, jak wygląda teraz i wyglądała od tych kilku lat. Od nowego roku wjeżdżamy, jest upgrade, także słuchajcie, czekajcie, bo naprawdę są bardzo fajne nowe pomysły i myślę, że będziecie bardzo zadowoleni, ale o tym się przekonacie już niedługo, bo kolejne gale Fejmu w 2025 roku.
Jaki plan posiada federacja, tego nie wiemy. Grudzień w kontekście Fame oprócz gali mocno przejawia się w spekulacjach, kiedy i jak mocny będzie zapowiadany materiał Sylwestra Wardęgi, ale ogólnie zmiany, jakieś odświeżenia jak najbardziej mogą być na plus, szczególnie że obecny format, jak widać, trochę się wypala pod względem zainteresowania. Pytanie jednak, co tutaj mogą wymyślić. Ja natomiast dzisiaj nic więcej nie wymyślę, widzimy się jutro po godzinie 6 rano tutaj na kanale. W tym miejscu świetla się miniatura z poprzednich dni. Jeśli nie widzieliście, to was zapraszam, jeśli widzicie podobną, również klikajcie. Dzięki wielkie za oglądanie, miłego dnia, siema.